Mercedes Sprinter. Mam tutaj już ten uszkodzony klosz wyklejony. Obudowa, zobacz, jak jest ładnie wyczyszczona, nie ma, nie ma śladu po starej powłoce kleju. Także teraz za chwileczkę zostaną nałożone primery, tak żeby nowy klej dobrze chwycił. I będziemy tą obudowę przygotowywać do sklejenia. E, co do lustra, to one tutaj raz, że uszkodzone, tutaj brakuje małego fragmentu, one było dosyć luźne i, i e, tak naprawdę mogło całkowicie spaść, tak gdzieś musiało się połamać przy kolizji. Dwa te elementy, które te krople po wodzie, no pozostawiły dziury po sobie, czyli poschodziła warstwa aluminium w tych miejscach, gdzie były krople. E, czyli to, co tutaj widzimy, to jest nie do wyczyszczenia. To już po prostu te sreberko, tak to nazwijmy, w tym miejscu już, już zeszło i takich miejsc jest kilka. W związku z tym te lustro oczyściłem z drugiej lampy, tak? I e, zamontowane będzie to lustro, czyli ładniejsze. I myślę, że za jakieś półtora godziny do dwóch lampa będzie do odbioru.